Korzystając z super soboty, awansowałem z plewienia na sadzenie ziemniaków. To już trochę, trochę wysadziliśmy. Będą smaczne ziemniaczki. Coś, co chyba najbardziej lubię u nas, takich swoich rzeczy. Czyli swoje ziemniaczki. O, tutaj już sześćdziesiątka jest w ruchu. To jest sadzenie na wielką skalę. To, to nie jest mało, to jest dosłownie hmm, będzie z osiem radlonek. To nie tak łatwo przejeść. Jak mi zostanie, to się podzielę. Ale na tą chwilę nie obiecuję, bo za bardzo tam nie pryskamy, e, więc no jest takie bardziej eko i przez to jest trochę tego mniej. Działamy.
Działamy.
Nam się trafiła super fucha na sadzarce. Bardzo dobra fucha.
Pewnie. Jedziemy siać.
E, niedużo tych ziemniaków, nie no, dużo, dużo i niedużo, no.
No nie dużo. Dużo i niedużo. Zapraszamy do plewienia.
Ale trochę do plewienia tak, do plewienia zapraszamy, no zdecydowanie.
Zapraszamy kuzynków.
Trochę trzęsie, ale sześćdziesiątka to no, całą rodzinę zapraszamy.
Kogo zapraszamy, kuzynków? To weźmiemy, a później zaniesiemy wiaderko.
Awaria. Zabrakło ziemniaków. Idziemy pożyczyć do sąsiada, bo jemu zostało. Dobrze się składa. Zaraz tam będziemy. Na szczęście bliziuteńko.
A nie ma tam w M T Z noża?
Sadzenie ziemniaków to ostatnia robota na dziś. Potem zaczynamy weekend. Trzeba trochę odpocząć. O, mama już pyta, kto ciągnikiem będzie jechał. Zaczniemy weekend, odpoczniemy. Jutro niedziela. Za mną moje truskaweczki. Jeszcze nie są w takiej dobrej kondycji, jakiej bym chciał, ale pracujemy nad tym. Poszły odżywki, już lepiej, dużo lepiej. Eee, no ale będzie jeszcze plewienie, bo za bardzo od chwastu nie pryskamy i trzeba oplewić. Z takich ciekawostek, które Wam już dziś mogę zdradzić, co lubię, Paintball. Mam trochę zestawów, e, niestety nie, nie udaje się na tą chwilę wystartować z paintballem w naszej okolicy, ale na razie sprzętu się nie pozbywam, chociaż, e, chociaż był taki pomysł. Jest tych zestawów trochę, a spodobało mi się to bardzo. Zaczęło się od oczywiście integracji klasowej w liceum, jednak ta zabawka, bo tak, to jest to zabawka, to jest zabawka. E, ta zabawka ma w sobie to coś, e, co chyba duża część chłopaków lubi. My nie wyrastamy z zabawek, my je tylko zmieniamy na lepsze. Pamiętajcie, dziewczyny, zabawki muszą być. Pokażę wam, ja pokażę wam zaraz. O, tak jak widać, nie samym, nie samym polem człowiek żyje. Dzisiaj lany poniedziałek, halo ekipa.
Halo?
Sylwek, Wiktora też widzieliście.
Siemaneczko.
Sylwek też strzela, nie poddaje się. A dzisiaj bardziej na luzie, bez biegania.
Nie, dawaj, bo ty będziesz miał bliżej do swojego.
Jak widać, wszystko się szykuje. Pogoda jest piękna. Zaraz zobaczymy, co tutaj wykombinujemy. Ale fajnie, bo jesteśmy sami, nie ma tłumów, więc spoko. Zaraz zobaczymy dalej.
Czy Tomasz jest gotów? Strzelec gotów?
To nie będzie szybko.
Jak nie będzie szybkie, to będzie bardzo szybkie. Gotów? Odległość sto metrów. Strzelec gotów? Hit! Koniec.
Życzę Wam w tym odcinku, byście nigdy się nie nudzili. I to jest takie dobre życzenie e, ode mnie na tą niedzielę. Co tydzień może będzie jakieś życzenie. Ale dzisiaj jest takie, byście się nigdy nie nudzili.